Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj udaję się na szybki rekonesans. Wchodzę na Steinwikę. Was zachęcam do pozostawienia subika, łapki w górę oraz jakiegoś śladu po sobie w formie komentarza. I miłego oglądania. Niedaleko mostu pierwsze takie dzikie pole i wyszedł jakiś nożyk w takiej dość wysokiej trawie, ale strasznie wieje, naprawdę. Chcę głowę urwać. Zobaczmy, czy się otworzy jeszcze. Możliwe, że po lepszym oczyszczeniu na pewno z niego już nic nie będzie, ale otworzyć się może otworzy. Tutaj nożyk, a tutaj jakaś ampułka aluminiowa. Kawałeczek dalej, dosłownie z 10-15 metrów. Znowu wysoka trawa, znowu dziura i tu już widzę rant monety. Dość głęboko była, więc wątpię, żeby to było współczesne, ale pewnie jakaś jedna korona po denominacji, czy tam coś w ten deseń. No, na razie na niej za dużo nie widać. Po lepszym oczyszczeniu dowiemy się na podsumowaniu. Jeszcze tu coś jest, moi drodzy. W tym samym miejscu. Jest moneta, się uderzyłem. Kolejna monetka. A to samo, to jest jedna korona. Dajże, bo tu widać właśnie na niej koronę jakąś. No. Jeszcze coś. Wsio. Dobra. Można lecieć dalej. A jednak detektor pokazuje, że jeszcze coś jest. Więc warto to sprawdzić. Jest kolejna.
No trzy monety. Można powiedzieć, że na razie w jednym dołku. Jeszcze? Nie. Na tym chyba zakończymy. Tutaj te trzy monetki w jednym dołku, a tutaj od razu obok kolejna moneta. To jest chyba 10 koron, jak się nie mylę. Nie, to jest jedna korona. No, szkoda. Szkoda, bo to już po denominacji, więc tylko i wyłącznie na złom. Długo, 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 długo nic. I silne wietrzysko. Nieprzyjemna pogoda naprawdę, mimo że to jeszcze jest lato. Teraz wyszła łuseczka Remington, współczesna. Dość głęboko była i bardzo ładny, wyrazisty sygnał. 37. Długo nic nie było. Same śmieci, jeden śledź i teraz wyszła monetka. 50 ore, to jest ta mocno bijąca. No, pierwszy ten hotspot to był bardzo udany, bo tam wychodziło bardzo dużo monetek i ten jakiś zardzewiały scyzoryk. Na kolejnej miejscówce, ona już jest przeze mnie lepiej przeszukana. Wyszło oczywiście kilka monetek, ale no tak jak mówię, nic specjalnego. Oj, ciągnie wilka do lasu, ciągnie. Miał być koniec. Miałem jechać do domu, odpoczywać, robić jakieś domowe obowiązki. No, ale jednak jeszcze Sandvika. To naprawdę jest brzydka pogoda i widzę, że jest tylko jeden namiot, więc warto po prostu polatać sobie tam po tej Sandwice i zobaczyć po raz w sumie pierwszy, bo chcę wejść na tą główną stronę, mimo że wchodzę od tyłu, to przejdę sobie przez rzekę. No i patrzcie, tak przechodzona miejscówka i łuseczka, druga wojna światowa, 38 rok. Można? Można. Nic nie jest przechodzone, cały czas. No, wystarczy podejść od innej strony i już wychodzą jakieś sygnały.
W końcu jest i ona, jedna korona, moneta jeszcze aktualna, super. Taka dziurka i proszę ja was, mam pierścionek już w ręku. To jest albo jakiś dziecięcy, albo naprawdę bardzo malutki, z takim kwiatuszkiem, ale bardzo prawdopodobne, że to jest sreberko. Tak, to jest sreberko. Jest próba. Super. No to mamy sreberko. Zobaczcie. Taki z takim jakimś kwiatuszkiem. No i tu jest próba. Za chwilę nagram telefonem, żeby to lepiej było widać. No to tak, znalazłem teraz pierścioneczek, sreberko. On jest tak bardzo tutaj zaciśnięty, więc wydaje mi się, że był na bardzo małej dłoni albo może na palcu od stopy. Tu widać jakąś puncę na nim. No, tak by to było. No super, fajnie. Dobra, moi drodzy, czas na podsumowanie. I to będzie podsumowanie z kilku dni, bo tak jak mówiłem, nie byłem w stanie nagrać żadnego ciekawego odcinka. Wszystko kończyło się tak wcześnie i te chęci były wypalone. Więc teraz takie podsumowanie właśnie z tych kilku, kilku dni poszukiwań. Najbardziej owocny był dzień dzisiejszy. Był dzień dzisiejszy. Dzień dzisiejszy. Już myślałem, że zgubiłem pierścionek. Śledzie to nie wszystkie, jakieś tam jeszcze były znalezione. Śmieci, które za niedługo zostaną zutylizowane, bo tam u góry przy wyjściu, jak dobrze wiecie, jest śmietnik.
Na oko foremka, mały lisek. Tutaj to do śmieci. Nożyk mainstream, tak, mainstream. Nożyk taki fajny by był, gdyby był, ale już chyba dawno po nim. Bo widzę, że się rozpada. 4 łuski, w tym jedna to jest druga wojna światowa, dwie od Remingtona i jedna jakaś taka mała z wiatróweczki. Guziczek. Tutaj są jakieś łuseczki, jakiś ołowik duży. Tutaj jest raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12 monet z ostatnich dni, a to jest z 2 dni. 6, 8, 9, 9 monetek z ostatnich 2 dni. No i dzisiaj jeszcze sreberko, mały pierścionek. Jakby go tak rozszerzyć, to nie byłby taki mały, no ale no jest, w każdym bądź razie jest sreberko wychodzone, udało się i co? Tyle, dziękuję, wytrwałem do końca. Dziękuję za obejrzenie odcinka, pozostawienia łapki w górę, subika oraz jakiegoś śladu po sobie w formie komentarza. Trzymajcie się, pozdro.